Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj otrzymałem ładną paczuszkę. Coś, na co dosyć długo czekałem, jak widać. Po części już pewnie widzicie. Mianowicie jest to kickstarterowa wersja Court of the Dead. Niedawno zaczęli realizować. Ja otrzymałem moją kopię dzisiaj. Widzicie, pudło spore w porównaniu, powiedzmy, z moją ręką. Mam dosyć długie łapy, więc swoje również waży, że też powiem. Wszystko ładnie zafoliowane, więc jeszcze nie wiem nawet, co jest do końca w środku. Także przekonamy się razem. Pierwsza rzecz, żeby... A, w ogóle. Może jeszcze tylko coś wspomnę. Ogólnie wersja Kickstarterowa miała do wyboru trzy różne sleeve'y, w zależności, którą frakcję wybraliśmy. Ja tutaj mam frakcję dusz albo Court of Spirits, jak kto woli, czy fakcję The Faction of Spirit. Ogólnie oni uważają, że dusza przede wszystkim, czy duch. Niestety nie chcę tutaj teraz wymyślać, gdyż wczytywałem się w to, kiedy Kickstarter był aktywny i trochę dawno temu to było, ale dzisiejszy unboxing to nie jest jak moje gadanie, a raczej chcielibyście zobaczyć, co jest w środku. Tak zresztą jak ja również. Także postaramy się bez zbytniego uszkadzania tego. Niestety moje umiejętności w odfoliowywaniu nie są jakieś super, ale damy radę. Pierwsza rzecz do wyrzucenia później. O, samo pudło, kurczę, jest wielkie. Jest ładnie wysztancowane, kurczę, dodatkowo piękne efekty. Nie wiem, czy to będzie w ogóle widać. Pięknie się świeci. Wszystko ładnie się odbija. Nadruki są piękne na tej wyprasce. Nie wiem, czy to widać, przybliżę. Ale tutaj jest taki wzór. On również jest sztancowany, więc ciśnięty, więc jest. Ale najpierw ściągnijmy może wypraskę. O, wow. Oczywiście włóżmy ją ładnie na bok, żeby mi się dzisiaj nie uszkodziła. No i mamy. Widzicie? Główna grafika. Piękne przede wszystkim grafiki, bo grafiki bardzo mi się podobają. Ale tutaj naprawdę widać, sideshow się naprawdę grupa ich naprawdę się bardzo postarała. I sideshow i Project Raygun.
Court of the Dead, Mourner's Call. Jak widzicie, pudło piękne z tyłu. Mamy informację, co jest w pudełku. Jak widać, jest sporo rzeczy. 70 figurek, 93 kawałki metalu, 5 kości, 39 kart wallowów określone, 39 powiększonych kart Mournerów, 17 kart frakcji, 60 dodatkowych kawałków Eterni. Tyle właściwie Ethereum również, jak to przetłumaczę, ale na razie otwórzmy. I co my tu będziemy mieli? O! Coś tu jeszcze trzyma. Nie. Po prostu nie umiem otworzyć, nie umiem tego wyciągnąć. Dobrze, trzeba delikatnie. To się zassało jak większość. Dopiero co. Och, ale idzie. O kurczę. Mamy. Oczywiście zadruk, jak w wielu Kickstarterach, również w środku zadrukowane. Włóżmy również na bok. I rozpocznijmy. Kamerka szybko ze mną, żebyśmy razem zobaczyli, co jest w środku. Także. Ups. Zacznijmy. O, myślałem, że to zwykły papier, a to jakiś foliowaty, ale kurczę, zobaczmy, jest stencil. Ładnie to wygląda. O, już mi się podoba. Jest zabezpieczone wszystko ładnie przed uszkodzeniem w transporcie. Już widzimy piękną, przepiękną planszę. Także będzie... O, pierwsze co. O, i tutaj już oczywiście widzimy również instrukcję. Plansza sobie muszę od razu zobaczyć. Z jedną ręką może nie być tak łatwo. O, z tyłu jest zielona. No, to już ciekawie. Okej. Oczywiście ja z moimi mega skillami. Otwieranie. O, tutaj oczywiście jak zwykle do góry nogami. Ale zaraz ją obrócimy. Widzimy, plansza spora, ledwo się na moim stole mieści, ale damy radę. Oczywiście pierwsze co się rzuca i piękne to jest. Na niej jest tutaj warstwa UV, z tego co wiem, i to świeci w ciemności. Za chwilę może zerknę. Nie wiem, czy uda mi się, ale zobaczcie, grafiki. Grafika tematyczna, klimatyczna, wszystko do siebie ładnie pasuje. Jest miejsce na Ethereum. Są na figurki, na odpowiednie figurki, miejsca na gildie podziemne, na tokeny Unity.
No troszeczkę można powiedzieć, tutaj też jest worker placement jakby, ale wszystko to wyjdzie w grze tak naprawdę, bo gra jest przepiękna. Malutki przeskok. Nie wiem, czy moja kamera to uchwyci. Jest jeszcze dzień, także nie do końca to będzie widać. Zasłoniłem co się dało, ale jak widzicie, to nie jest akurat moja kamera, tylko że tak łapie. Autentycznie to poświecenie na taki niebieskawy kolor, nie za bardzo to widać. O, no, coraz bardziej, widzicie? Wszystkie rzeki, wszystkie te pięknie się ukazują. No, chyba zaczyna łapać światło, ale widać to. Troszeczkę nieostro, musicie wybaczyć. Dobrze, wracamy do światła dziennego zaraz. I wróciliśmy. Ja planszę szybciutko schowam, żeby mnie nie korciło. Żeby coś jeszcze z nią zrobić. Może odłóż na razie na bok. Puh, piękne. Tutaj mamy, jak widzimy, o, instrukcja. Oczywiście, o. Czy mi się wydaje? No nie, kurczę. Pierwsza strona w ogóle to jest grubszy papier. Jak widać. Piękne. Grubszy papier, ładnie zrobione. Oczywiście się świeci jak psu jajca. <laughs> No ale powiedzmy taki, co jest w środku. Muszę wszystko posprawdzać, czy będzie, ale raczej powinno być w środku. Jeszcze mi się nie zdarzyło w przeszłości, żeby mi brakowały części w grach, ale zawsze jest ten pierwszy raz, jak to się mówi. Dobrze. No, naprawdę pięknie. Będzie co czytać. Muszę się zapoznać. To jest... Aha, <laughs> to jest quiz, który można wykorzystać, aby otrzymać zniżkę. Jest również kod zniżkowy, ale ja nie będę patrzył. O, i mamy tutaj figurki. Troszeczkę były kontrowersje na temat figurek, gdyż... Czy uda mi się jedną ręką je wyciągnąć? Chyba nie. Chyba będą ze mną walczyć. A nie, jednak. No come on, chodź tu dziecko, chodź. Aj, dwójka ludzka. O, mamy. O, jak widzimy, gildia ciała, gildia duszy, gildia kości. Wszystkie trzy. Oczywiście jak pokazywałem, to standardowo wyszedłem z kadru. Ok. Kontrowersji było tutaj bardzo odnośnie tych figurek. Twierdzili, że one są jakościowo... O, zobaczmy. No, czy ja wiem? Nie no. Wcale źle nie wyglądają. No, takie małe figurki, moim zdaniem, wyglądają dosyć dobrze. Nie wiem, ale było naprawdę dużo kontrowersji w czacie, jeśli chodzi o te figurki.
Powinni się bardziej postarać, że to nie powinno tak być, że są za słabej jakości. No ale tak spojrzeć na to, się im przyjrzeć, to dosyć mają szczegółów, nie są złe. Widać, że są gdzie są miejsca złożenia tak trochę, chyba że to są takie wyrzeźbienia. No, mamy z mieczem kolegę, koście trupa z mieczem. No. No, widać miejsce łączenia. Także, ale nie, moim zdaniem są dosyć dobrze te figurki wyglądają. Nie ma na co narzekać. To była warstwa numer 1. Oczywiście z tego co wiem. Chyba się rozpędzam, bo tutaj pod spodem jest coś? Nie, nie ma nic. Także się troszeczkę rozpędziłem. Myślałem, że są trzy warstwy. Paweł, Paweł. No, come on. O, wlazło. Ale ładnie wypraska mi się też również bardzo podoba. Właśnie. Dobrze. Wypraska mi się również bardzo podoba, bo jak widzimy... No, oczywiście fajnie, gdybyśmy cokolwiek zobaczyli. Widzę znowu. Uwielbię. O, jest coraz lepiej. Widzimy, sama wypraska ma symbol. Jest zarówno jedna i druga, tutaj jest ten sam symbol. A tu co? Mhm. A, <laughs> szukałem elementów. Się zastanawiałem, co w te puste miejsca ma wejść. A one są tu wszystkie pod spodem schowane. O, tutaj planszetki gracza, gruba tektura. Oczywiście wszystkie miejsca, tak jak miało być, podwójnie wyprasowane. Tutaj mamy Eternium. No, nie ma co. Z moimi zdolnościami to udało mi się jakimś cudem wyłączyć aparat. O czym ja mówiłem? O planszetkach gracza. Gruba tektura, tak jak wspominałem. Tutaj mamy znaczek frakcji, który będzie wchodził. Będziemy go tutaj wkładać. Mamy oczywiście dużo metalu. Właśnie to była jedna z rzeczy, na które bardzo miałem ochotę. Metalowe czaszki, które wchodzą do planszetki gracza, które będą znacznikami. Oczywiście są odpowiednio przygotowane, żeby można było po prostu je włożyć. Monety, które... O, też metal. Pięknie. Bardzo mi się podobają. Oczywiście, jak widzimy, są również oznaczone. Naprawdę jest szczegółów, widać te szczegóły tutaj. Wydawało mi się, że mogą być gorszej jakości, ale jednak nie. No i oczywiście, o, tutaj kolejne, również kolejne metalowe monety. O. Oj, będzie grania, będzie grania. Eternium, jak widzimy.
Znaczniki dodatkowe, znaczniki dodatkowe. Gumane założenie na miniaturki i oczywiście tak zwane przeciwnicy, można powiedzieć NPC. Wszyscy będą bogowie, jak będzie wzrastać ich będzie ich podejrzenia, to będą wysyłać nam takie właśnie tych przeciwników, te figurki na atakując nas. Ale właśnie tutaj mamy największe figurki. No powiem, pięknie wyglądają. Śmierć z kosą. Peleryna mu idzie. No właściwie. No. Muszę zerknąć. No powiem, szczegóły widać. No ale chyba rozumiem trochę po części, o czym mówili tutaj ludzie w komentarzach, bo jednak są bardzo fajne te figurki, ale no. Ciężko mi jest jednak porównywać, nie mam innych takich wielkich. Tutaj mamy kuglarza również. No i też bardzo dobrze widać szczegóły, więc raczej nie ma na co narzekać. I mamy z naszych trzech frakcji trzy jakby główne postacie. Krwawą Walkirię. <laughs> No i wygląda. Za kogoś ukatrupiła głowa jest. O, ostrość. Tylko teraz nie wiem, musiałbym zerknąć, czy w jej postaci ten róg jest tak łamany, czy po prostu podczas transportu coś nie pykło. Dalej. O, jest. Odium. W sumie źle powiedziałem. To nie są jakby postacie główne z tej akurat te Walkirie tak, ale to jest dodatkowa postać, która jest, widzicie, wielki skurczybyk. Też widać na nim trochę dosyć szczegółów. Kastety. No, widać, że może dać po mordzie. No, też widzę tutaj takie trochę... Niektóre te elementy są autentycznie płaskie. Takie, no... Jakby jak ktoś po prostu nas zdepnął. No, come on. No i ostatni. Zapomniałem, jak on się nazywał. Ale też jak widzimy. No. Jak na wielkość figurek nie ma co narzekać. Szczegóły widać, ale... No.
Czasem można było porównać. Już miałem, że oczywiście kości są również, ale powiem, że ja jednak nie będę narzekał. Zobaczę, jak to będzie w grze samej. Naprawdę podobają mi się te elementy. Mamy kartę, no i to jest jedna z tych właśnie wyprasek. Nie wiem, czy to było widać, że mimo że karty są włożone, wystarczy je nacisnąć w jedną, drugą stronę, nawet jak będą, jest dodatkowo miejsce tutaj dane właśnie, jakby były już zakoszulkowane, że można było je spokojnie po prostu wyciągnąć. I piękne naprawdę. Nie mają jakiś mega tutaj grafik, ale o, mamy tutaj właśnie tu. To są karty, spójrzcie. Te są piękne też. Grafiki mi się też, same grafiki mi się podobają, ale z tego co widzę, no, są właśnie też zabezpieczone pięknie. A tutaj? Tutaj są, z boku można je złapać. I oczywiście są już również przygotowane. Phase order, action phase i tak dalej. Po przypominajki gracza. To już jest przygotowane, żeby to było zakoszulkowane, więc wszystko tutaj, żeby ładnie weszło, się zmieściło odpowiednio. To muszę włożyć i zobaczmy, wejdzie bez problemu? Wejdzie bez problemu. Zresztą dużo tych elementów powinno wchodzić tutaj, ale tam dodatkowe rzeczy, miejsca są też fajne na to. Dobrze, spakujmy i cieszmy się, będzie można pograć. Ja już się cieszę, bo chciałbym jak najszybciej w to zagrać, ale z racji tego, że gram się od 2 do 5 graczy, także dopiero będę mógł pograć, jak przyjdzie piątek planszówkowy. W sumie dzisiaj jest piątek, ale niestety dzisiaj chyba nie pogramy. Czy to się da źle włożyć? Wygląda na to, że tak. Wygląda na to, że plansza musi wchodzić w odpowiedni sposób, bo inaczej nie da się jej włożyć. No ale. Także to był Court of the Dead. Bardzo fajnie wyglądająca gra. Klimat mi się bardzo podoba, więc ja na pewno będę się cieszył, jak zagram. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem na śmierć. I miłego. Bawcie się dobrze.